Kocham jeździć też po dnie rowerem.
Top 1 czynności na świecie.
Nie, kinda based, not gonna lie.
Nie możesz tu oddychać? <laughs> Cholera.
Policjanta chyba na drodze spotkałeś, co?
Ty, ale...
Grzegorz?
<laughs> Stop! Coś mnie ten, kolanko, wiesz, dostałem <laughs> kolankiem.
Niedobrze.
Zazoomuj, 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 zazoomuj.
Mam nadzieję, że mamy jakieś jedzenie w domu, bo jestem głodny as hell. Panowie, proszę, nie przeklinajcie tak dużo, bo ja potem to wszystko wycinam, <laughs> wiecie, jakie to jest annoying.
Ojej.
<laughs> No nie, ja nie
Bied.
No nie, wcale!
przeklinam, o co ci chodzi?
<laughs>
Większość była twoich.
<laughs> No, herezja.
Nie, nie, na pewno tak nie było.
No nie, nie, wcale.
Muugi na pewno najwięcej przeklina.
No zobaczycie jutro.
To jest taki nicpoń właśnie.
<laughs> Zobaczycie jutro, jak to wyglądało. Bo zrobię counter po prostu.
Po co będziesz kid friendly?
I
Po co to komu?
już widzę, jak ci się chce robić counter.
No to akurat nie jest nic ciężkiego. Hi. No puść mnie, no.
<laughs>
Proszę, jestem głodny, odwodniony, zimno mi. Proszę.
Ja ci mogę załatwić lekarstwo na wszystkie choroby.
Nie, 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 no, no, we don't do that.
Polecam.
Jak sobie się przydało?
Albo w sumie do it.
No musisz z Allies wyjść, albo czekaj, cię wypierdolę.
Ja jestem szefem. No i to przeklina!
Nie ja. <laughs> Czemu nie? Jeszcze z party muszę wyjść, kurwa.
Do it!
Nie umiem wyjść, czekaj, czemu?
No ty jesteś Spartem, ty masz tego party.
A mogę opuścić, o.
O.
<laughs>
Ale lutu, ja p***dolę.
O! Kurwa, nie wziąłem tego jedzenia zajebanego.
Aha. To Rada przyniesie.
No nie ma jeszcze jedzenia, ja przyniosę.
Aha, dobra.
<laughs> Widziałeś to?
<laughs> A po jak driftować można zajebiście.
<laughs> Drift. No.
Pa. God damn wicked.
God damn, look at him!
<laughs>
<laughs> Can he drive?
You drifting, you drift, o kurwa, tam się wydarzyło. Czanki się nie ładują, halo. Jedziecie po powietrzu.
No jak tam?
Normalnie, normalna sprawa. <laughs> Nie wiem, o co ci chodzi.
No dobra, sorry for talking.
Kamil, czemu jeździsz tak dziwnie? <laughs>
Baba na rowerze.
Baba na rowerze, baba na rowerze.
Baba na rowerze to poważna sprawa.
Na rowerze baba. No jedzie.
Państwa, Paweł będzie skakał. Tutaj mamy <laughs> z 1,50 m.
O kur...
<laughs>
I pyk, minus 50% na rowerze.
No chyba 9.
No i zajebiście.
O nie, skakanie. <laughs> To jest mój największy wróg.
Dasz radę. I believe in you.
Reda właśnie rozwiązał mój <laughs> problem ze skakaniem.
Spoko.
No, on jest zlagowany.
Możesz iść na dół?
A jest tu może ten?
Nie, nic tam nie ma.
Nic tu nie ma. B napraw. No XD.
Nie!
<laughs>
Nie! Not like this!
Nej. Nej. Abuser drabiny. Okej.
Parak se w ogóle śmiesznie wisi.
To przez wszystkie zombie,
<laughs> Reda, nie wchodź w niego!
wszystkie zombie. No bo jeszcze alaj.
Bier ten zamach.
Czekaj, mamy ala jeszcze. No nie, bo ja to Kamilowi kurwa zrobiłem, czekaj.
Zrób to, Redan. No hesitation.
<laughs> Ej, 150 expa! No to już wiem, co będę robił.
Zostaw mnie, Jezu, się znęcasz nade mną, no.
Jeszcze ci nic nie zrobiłem.
No. A kto mi przed chwilą młotem przez łeb przełożył, co?
Miałeś.
No w sumie. <laughs> Tylko ja mam nadzieję teraz, że mnie odrodzi... Nie, odrodzi mnie pewnie...
Kamil? Też to widzisz u mnie tak, jak ja to widzę u siebie? Wyciągam tą broń? Ten dymek, czy nie?
Nope, I see no smoke.
Okej.
Big smoke.
A jedzenie to w ogóle jest.
Zlecenie usunięte.
Dajcie mnie do party. Proszę ładnie. No i mnie odrodziło przy jakimś plecaku w... O ja pierdolę, no. No i jak ja wyglądam? Jak ja wyglądam? Nie, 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 nie.
Dlatego mówiliśmy, że Slenderman.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Co to jest? A ja mam 9%, ja tak nie mogę wjeżdżać. Kamil, bo ja też mam tego moda, że jak jadę i to mi się świeci rower.
A, no to jest zajebisty mod. Łe, łe, łe. POV, kurwa, lutujesz monument z Redanem.
A ten co robił? Redan.
No.
Masz, przyda ci się. Poczytaj.
Dzięki.
Grzyby?
Mhm.
<laughs> Mogę je zjeść?
Możesz.
Don't mind if I do. <laughs> Piesek!
Dwa! Nara, Ace.
Ej, kurde, zostaw mojego piesa w spokoju, no.
Dostał strzał w głowę.
Psychol.
Ten motor w kapsie trzyma, da?
Mhm.
<laughs> Chłopca pakuje motor do kieszeni. Ej, ale to jest kolejny Gothic reference, ty! <laughs> To można powiedzieć, że zamiast na początku był chaos, na początku był Gothic.
O?
Czemu Gothic Reference?
<laughs> No,
<laughs> No bo w Gothicu też się wszystko w kieszeni trzyma.
Aha.
dużo gier w sumie tak działa, nie?
Nie, tylko Gothic tak działa.
Nie, tylko Gothic.
Aha, okej, dobra, sorry. <laughs>
Ej, open up, man!
Kurde, ale idealnie na...
<laughs>
<laughs> Guys. <laughs> Guys. Kurwa, ja przelecę przez tą podłogę. <laughs>
<laughs> Ale słaby.
Mam pełny ekwipunek, nie ma tego podnieść.
Zadziałało.